Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia to mała, najbliższa ojczyzna. Tadeusz Różewicz. Aby kochać swój kraj, najpierw trzeba poznać i pokochać swoją małą ojczyznę, poznać jej historię, ludzi, przyrodę, kulturę, język. Mówiąc o przeszłości i teraźniejszości naszych miast, miasteczek i wsi, tworzymy pokoleniowe więzi i spójny przekaz dla innych. Staramy się, aby w dzisiejszym świecie nie zaginęła nasza tożsamość. Od dwudziestu lat stajemy się obserwatorami wartości i możliwości społeczności lokalnych. Ustawa o samorządzie terytorialnym z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku dała nie tylko szansę samodzielnego rozwoju jednostkom samorządu terytorialnego, dała też impuls do myślenia o małych ojczyznach, nie jako prowincji, czymś gorszym, wstydliwym, tylko miejscu dzieciństwa, korzeni, pamięci najpierwszej.
Od wieków żyje się razem. Co prawda już narodowości jest mniej. Niestety druga wojna światowa zrobiła spustoszenie. Nie ma Żydów w Krynkach, rodzin żydowskich. Rodziny tatarskie są nieliczne, natomiast dużo jest ludzi wyznania prawosławnego i katolików. Sąsiedzi obok żyjemy, razem świętujemy, razem się bawimy. Młodzież, poznając różne religie, różne narodowości, stwierdziła, że wiele nas łączy. I bardzo mi się to podobało jeszcze, że młodzież zdrowa zaakceptowała osoby niepełnosprawne, bo też mieliśmy spotkania integracyjne. Naprawdę pełny sukces. Myślę, że czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci i że ta młodzież, która uczestniczyła w warsztatach, będą to osoby bardzo tolerancyjne.
Siemiatycze słyną z tego, że, jest, że są miastem wielu kultur. Byli tutaj Rosjanie, Białorusini, Ukraińcy, Żydzi, no, społeczność wielokulturowa i to nas w jakiś sposób zmobilizowało i, i dało nam jakby takiego kopa, żeby coś takiego zrobić. No i młodzież też była zainteresowana stworzeniem jakiegoś projektu, czegoś, czegoś, czegoś dobrego dla Siemiatycz.
Obecnie ideę małych ojczyzn często przeciwstawia się zagubieniu człowieka w świecie globalizacji i unifikacji. Każdy ma potrzebę odniesienia do stałych i niezmiennych punktów oparcia, wartości.
Taką możliwość dają właśnie małe ojczyzny. Miejsca pamięci o ludziach i miejsca bardzo pojemne, w których mieści się tolerancja, poszanowanie inności, koegzystencja i proste hasło wymyślone w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Podlaskiego – żyjemy razem. Każdy z nas jest inny, ale żyjemy razem na tej ziemi, pod jednym niebem i powinniśmy się nawzajem szanować.
Chcemy, aby ten cykl warsztatów, a później wystaw spowodował, że każdy z uczestników, czy też oglądających wystawę, czy też uczestniczących w innych wydarzeniach związanych z projektem, zrozumiał, że najważniejszym jest szacunek człowieka do człowieka. Obojętnie, czy różni się ten człowiek od nas kolorem skóry, narodowością, wyznaniem, statusem społecznym, bogactwem, stanem zdrowia, ale żebyśmy wszyscy siebie nawzajem szanowali. To jest najważniejsze, aby godnie żyć na tej wspólnej ziemi.
Po zakończeniu cyklu warsztatów wyłoniono najlepsze prace, które tworzą wieloformatową wystawę plenerową prezentowaną w kilkunastu miejscowościach naszego regionu.
To jest oferta ogromna, bardzo różnorodna, to co widzimy. Ona mnie zaskoczyła. Ilość, bogactwo, trud, który tutaj ludzie włożyli. Ale mm, każda z tych prac ma, może być rozpatrywana pod kątem zarówno formy, ściśle języka wizualnego, wartości plastycznych tej pracy, a także pod względem treści, gdzie ważny jest symbol, ważna jest twarz człowieka, ważne są dokumenty, losy ludzkie i to jest przedstawione na przykład w formie bardziej ilustracyjnej czy bardziej dokumentalnej, a mniej wizualnej czy plastycznej.
Życzę Państwu, szczególnie młodzieży, aby w tych pracach znalazła coś dla siebie, aby, aby wyszła z tego miejsca z pewną ciekawością świata i żeby ogląd tego świata był coraz szerszy. Bo może zacytuję tutaj słowa, które są w folderze, słowa Edwarda Stachury. Wydaje ci się, że zaszedłeś bardzo daleko i bardzo wysoko w poznaniu świata, a ty, nie wiedząc kim jesteś, po prostu nie ruszyłeś z miejsca.
Uważam, że problem tolerancji, problem zrozumienia i porozumienia jest ogromnie ważnym dla ludzkości zawsze. Dzisiaj też y, musimy zrozumieć inne kontynenty, inne rasy, inne religie, inne formacje społeczne. Y, to jest problem również i wewnątrz każdego narodu, bo są pokolenia, są ludzie młodzi, starzy, są ludzie bogaci, ludzie biedni, są ludzie w mieście i ludzie na wsi. Każdy, każda z tych grup społecznych ma jakieś wyróżniki. Chodzi o to, żeby je zrozumieć, zaakceptować i umiejętnie z nich korzystać.
Celem projektu Żyjemy Razem jest szeroko rozumiana edukacja zmierzająca do uświadomienia mieszkańcom województwa podlaskiego, jak i innych regionów Polski, że dzięki dialogowi pomiędzy ludźmi różnych wyznań, narodowości, ras, różnych poglądów, pomiędzy ludźmi biednymi i bogatymi, zdrowymi i niepełnosprawnymi, ludźmi z miasta i ze wsi, starymi i młodymi, możliwa jest bezkonfliktowa koegzystencja. W projekcie bierze udział dwanaście instytucji kultury, które realizują w jego ramach własne zadania, warsztaty edukacyjno-plastyczne. Zakorzenienie jest zapewne stałą potrzebą natury ludzkiej. Może łączy się to z prawami ludzkiego organizmu, a ściślej z prawami rytmu. To, co znane i swojskie, pozwala utrzymać ten sam rytm wewnętrzny, o którym mało wiemy, co nie znaczy, że nie istnieje. Czesław Miłosz.